Dziewczyny.
Ja sobie wziąłem taką ciemniejszą, zobaczymy.
Dobra. Dobra? Mhm. Pyszne. Mogę? Malinki? Bo to moje koleżanki chciały też właśnie.
O, Jan Kochanowski!
Jakoby też rok bez wiosny mieć chcieli, którzy chcą, żeby młodzi nie szaleli.
Chcemy sobie być radzi? Tak! Rozkaż, panie czeladzi, niechaj na stół dobrego wina przynaszają, a przy tym w złote gęśli albo w lutnie grają.
Tak! Kto tak mądry, że zgadnie, co nam jutro przypadnie? Sam Bóg wie przyszłe rzeczy, a śmieje się z nieba, kiedy się człowiek troszcze więcej niźli trzeba.
Fortuno, Fortuno, co będzie jutro? Któż to wie, co będzie jutro? Nikt tego nie wie.
U fortuny to snadnie, że kto stojąc upadnie, a który był dopiero u niej pod nogami, patrzajże go po chwili, a on gardzi nami.
Wszystko się dziwnie plecie na tym tu biednym świecie, a kto by chciał rozumem wszystkiego dochodzić, i zginie, a nie będzie umiał w to dogodzić.
Gościu, siądź pod mym liściem. Gościu, siądź.
Gościu, siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie.
Siądź.
Nie dojdzie cię tu słońce, przyrzekam ja tobie, choć się najwyższej wzbije, a proste promienie ściągną pod swoje drzewa rozstrzelane cienie.
Gościu.
Jeśli nie grzeszysz, jako mi powiadasz, czemu się, miła, tak często spowiadasz?
Zdrowie, szlachetne zdrowie.
Nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz.
Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie, ani lepszego, ani droższego.
Bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody, miejsca wysokie, władze szerokie dobre są, ale gdy zdrowie wcale.
Gdzie nie masz siły i świat niemiły, klinocie drogi, mój dom ubogi, oddany tobie, ulubuj sobie.
Za zdrowie!
Mamo, tato!
Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Urszulo, tym zniknieniem swoim.
Pełno nas, a jakoby nikogo nie było.
Gdzieśkolwiek jest, jeśliś jest.
Nie porzucaj nadziei, jako ci siekolwiek dzieje. Nic wiecznego na świecie, radość się z troską plecie.
Sobie śpiewam, a muzą, bo kto jest na ziemi, co by serce ucieszyć chciał pieśniami mymi.
Niezwykłym i nie lada piórem opatrzony polecę precz. Poeta. Ze dwojej złożony natury. Ani ja już przebywać na ziemi więcej będę. A więtrzy nad zazdrość. Nie umrę, ani mnie czarnymi Styks niewesoła zamknie odnogami swymi.
Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary?
Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary?
Kościół cię nie ogarnie, wszędy pełno ciebie.
I w otchłaniach, i w morzu, na ziemi, na niebie.
Złota też, wiem, nie pragniesz, bo to wszystko twoje.
Cokolwiek na tym świecie człowiek mieni swoje.
Wdzięcznym Cię tedy sercem, Panie, wyznawamy.
Bo nadto przystojniejszej ofiary nie mamy.
Tyś Pan wszystkiego świata, Tyś niebo zbudował.
I złotymi gwiazdami ślicznie uhaftował.
Tyś fundament założył nieobeszłej ziemi.
I przykryłeś jej nagość zioły rozlicznymi.
Za twoim rozkazaniem w brzegach morze stoi.
A zamierzonych granic przeskoczyć się boi.
Rzeki wód nieprzebranych wielką hojność mają.
Biały dzień, a noc ciemna swoje czasy znają.
Tobie gwoli rozliczne kwiatki wiosna rodzi.
Tobie gwoli w kłosianym wieńcu lato chodzi.
Wino jesień i jabłka rozmaite dawa.
Po tym do gotowego gnuśna zima wstawa.
Z Twej łaski nocna rosa na mdłe zioła padnie.
A zagorzałe zboża deszcz ożywia snadnie.
Z Twoich rąk wszelkieś zwierzę patrza swej żywności.
A Ty każdego żywisz w swej szczodrobliwości.
Bądź na wieki pochwalony, nieśmiertelny Panie. Twoja łaska, Twa dobroć nigdy nie ustanie. Chowaj nas, póki raczysz, na tej niskiej ziemi. Jeno zawsze niech będziem pod skrzydłami Twemi.
Świętokrzyskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli w Kielcach. Słucham. Panie, to moja praca, a zdarzenie Twoje. Raczysz błogosławieństwo dać do końca swoje. Inszy niechaj pałace marmurowe mają i szczerym złotogłowem ściany obijają. Ja, Panie, niechaj mieszkam w tym gnieździe ojczystym, a Ty mnie zdrowiem opatrz i sumieniem czystym. Pożywieniem uczciwym, ludzką życzliwością, obyczajami znośnymi, nieprzykrą starością.